Ej, stój! Do kogo?
Pierdol się, zejdź mi z drogi.
Jak ty się odzywasz do mnie? Słyszeliście, co on powiedział?
Powtórzyłbym, tylko po co? Twoje dwie szare komórki nie są w stanie tego zarejestrować.
Co? Przeproś, kurwa.
Dobra, poniosło mnie. Przepraszam.
Za późno, kurwa! Wyplułeś z siebie nie te słowa, co trzeba. Lil Loco wepchnie ci je z powrotem do gęby!
Woohoo! Tak jest! Dajesz, chłopaku!